No, jest trochę ludzi. Jest trochę samochodów. Nie mam przyjazdu już.
Ale na szczycie dzisiaj jest koncert do wieczora. Zamarzło. Widać, jaki jest zamarznięty.
90 km po paliwo.
Proszę, Bartek. Dla ciebie kawałek lodu.
Dziękuję.
Patrz.
Jak? Lody.
<laughs> Zostaliśmy sami na naszym parkingu. Nie wiem, czemu wszyscy się tak szybko dzisiaj zebrali. Wczoraj o dużo późniejszej godzinie jeszcze dużo samochodów stało. Może dlatego, że jak widzicie, jest chłodno, więc dla rozgrzania. I też dzisiaj jest niedziela, więc większość osób, myślę, że ta część osób właśnie, która przyjechała na weekend, ma ostatni dzisiaj dzień, więc może korzystają. Na szczęście jest słońce, więc na słońcu widzicie, tutaj trawa już cała jest rozmarznięta. Tu tam w cieniu naszego Francesca. O, jak ładnie. Jest odrysowany kształt lodowy na trawie. <laughs> Większość Francesca też odmarza. Tutaj szyba już prawie cała odmarza. Bardzo szybko. To tylko taka delikatna wierzchnia warstwa jest tego lodu. Więc to wszystko na szczęście szybko odmarza. Chociaż będzie dużo wody, trzeba będzie ją wytrzeć. Jeszcze zanim pójdziemy. Pijemy herbatę, grzejemy się, rozgrzewamy się. I będziemy dzisiaj szli na tarnicę. No, super, Francesco, dajesz radę.
Ruszamy zaraz na Tarnicę i pokażę wam, jaki patent mamy, aby zabezpieczyć samochód. Ściągamy drzwi pasem do ładunków. W dwóch miejscach łapiemy w drzwiach. To są takie fajne klamki. Ściągamy pasem. <laughs> I zostawiamy tak. I ogólnie sprawuje się, bo nawet jeżeli próbujecie, nawet jak ja zapomniałem i próbowałem otworzyć drzwi przez zamkiem i tylko ten pas trzymał, to nie idzie ich ruszyć. Nie idzie ich ruszyć, a też zasłaniamy to firanką tak, aby tego widać nie było, więc myślę, że z tej strony są drzwi stosunkowo chronione. Z tyłu mamy te podwójne zamki, więc chyba będzie ok. Dobra, zbieramy się. <laughs> Hej.
Hej.
Ruszamy, najpierw musimy iść ulicą, później wchodzimy na niebieski szlak pomiędzy pszczelinami a broszkami. Tak więc kawałek mamy ulicą do przejścia. Ładna pogoda nam się trafiła. Fajnie, bo dzisiaj jest niedziela, a w poniedziałek, we wtorek ma zacząć padać. O, tu był wąż. Już go nie ma. W poniedziałek, we wtorek ma zacząć padać. Więc korzystajmy. A tu po lewej stronie płynie San. Bardzo płytki, ale szeroki. No i on chyba zawsze taki jest płytki. W tych miejscach w sensie. Dalej już jest głębszą rzeką. Jeszcze wam wspomnimy. Od samochodu na Tarnicę mamy 14 km. I zobaczymy, jak się będziemy czuć na siłach. Czy będziemy wracać tą samą drogą, wtedy 28 zrobimy. Czy pójdziemy jeszcze do Ustrzyk Górnych. No, zobaczymy. Wszystko na bieżąco. Tak naprawdę. No, ale tak czy tak, około 30 km minimalnie dzisiaj zrobimy. Ale mamy energię. Mamy fasolkę w puszce Heinza.
Kuchenkę wzięliśmy, wodę, więc sobie nawet coś do jedzenia zrobimy. <laughs> No i zaraz będziemy wchodzić na niebieski szlak. Niebieski. I ruszamy w drogę. Wszystkie lasy wycinają. Niedługo nic nie będzie. Mianują Bieszczady stolicą i wszyscy się tu przeprowadzą. Zmiana przebiegu szlaku niebieskiego, a do Bukowego Berda mamy 3 godziny 15, a z Bukowego Berda tam już powiedzmy z godzina na Tarnicę, coś około tego.
Czyli trzeba patrzeć na szlaki.
Tak.
Na oznaczenia na drzewach w terenie.
To zawsze tak trzeba robić.
Ale gdzie tam mówię, co było napisane.
<laughs> Powiem wam, że w nocy zimno jak diabli, a teraz już na krótką koszulkę idę i w spodenkach krótkich, bo kurde, smaży strasznie. <laughs> W prawo, na Bukowe Berdo. Dobra, więc idziemy w prawo. Przez rzekę. Proszę, Aniu. O, ale ślisko!
<laughs>
Przeszedł, tylko że się poślizgnąłem. Tyle buty mam mokre.
Właśnie z tym mi bardzo przykro, jak to zobaczyłam. <sighs> No cóż.
Taki już mój los. Bateria się rozładowała i spadła nam jeszcze do tego błocka. Patrzcie, to mój. A Ani?
Już.
Też prawy.
Tak, a już trochę wsiąkło bardziej.
Tak, moje to się w ogóle rozwalają już trochę te buty.
<laughs> Ale działają jeszcze, to nie wymieniam. Póki działa. One już w ogóle drugi raz są w Bieszczadach. One już mają z, nie wiem, z 6 lat. Jak coś działa, to po co wymieniać na nowe? <laughs> Jeszcze wytrzymają te Bieszczady. Później się wymieni. One, jakbym już je chciał wymienić, to bym wymienił je, kurczę, z 20 tysięcy metrów przewyższenia temu, nie?
No.
<laughs> Nie no, ogólnie na samym początku Koronie Gór Polski jeszcze dotrwały.
Jest?
Zaczęły mi się rozwalać. Ale ciśniemy pod górę. Już z 15 minut bez przerwy. Nie?
Tak.
Fajnie się idzie. Całkiem dobrze. Cieplutko. No idziemy.
Właśnie się braliśmy.
Tak. Myślimy sobie, że tak ludzie po błocie chodzą, bo widać ślady tam. Ale może, nie wiem, wchodzili jak... Albo nie wiem, ktoś biegł, albo jeszcze było... Wydawało się sucho i wszedł, nie wiem. <laughs> No, tam ludzie po błocie też. Sami weszliśmy w błoto w sumie. Zrobiliśmy kolejne ślady. Wiem, że nie pakowaliśmy się w największe. Ale jakieś tam ślady zrobiliśmy też. Nie wiem, jak ja pilnuję szlaku, jak ty, Aniu, prowadzisz. <laughs> Nie no, idziemy sobie i gadamy. I fajnie jest, fajna pogoda. Pilnuję, znalazłem.
Ja tak.
<laughs> Niedawno minęliśmy...
Jeszcze ci tylko powiem. A.
Tak?
Nie, nie.
<laughs> Niedawno minęliśmy widełki. I teraz idziemy na bukowe berdo. Ale po drodze sobie zrobimy jeszcze jakiś przystanek pod wiatą i sobie zrobimy herbatkę, bo mamy przecież kuchenkę. Jeszcze godzina 30 do Bukowego Berda. A mamy... Tak, Ania się śmieje, podrzucę wam gdzieś tutaj, jak się mówi Bukowe Berdo, jak mówiłem, jak byłem drugi raz w Bieszczadach. Czyli na Bukowe Berło przez Bukowe Berło. <laughs>
Każdy może się pomylić. A to jest takie urocze. <laughs>
Mamy jeszcze Heinza i ostro kwaśna <laughs> i pomidorowe łagodne. A jeszcze do Heinza mamy 3 kromki chleba.
Piękna łyżeczka.
Trzeba dobrze wymieszać. Fajna jest, bo jest organiczna, można ją wyrzucić. <laughs> I nic nie zostawiamy po sobie.
<laughs> Zapomnieliśmy łyżeczki. A w sumie to dobrze. Zawsze trochę lżej.
Ale słodziutka fajna teraz. Ruszamy po herbatce. Spotkaliśmy tych dwóch chłopaków, co wczoraj ich podwoziliśmy na stopa. Oni to mają tempo dopiero. No ale co? Nie odpuszczamy, nie, Aniu?
Tak.
<laughs> No, wyszliśmy z lasu. Teraz będziemy już mieli otwartą przestrzeń i widoki. O, tamto? Tamto tarnica. Dobra. A tam po lewej stronie ten szczyt to Bukowe Berdo. No i na tarnicę zmierzamy, a później schodzimy do Ustrzyk tam na dół. Za tą górę. Ania zrobiła fotkę z kliszy.
Lubię, gdy wieczorem zmieniają się kolory z brzozowej kory. Widzę sklep i zakapiory rozlane po morzach dążeń. Ich alkoholowe story sprawia, że sprawnie odganiam swoje straszne stwory. Lubię, gdy wieczorem zmieniają się kolory. Lubię, gdy słońce za las zachodzi, a te tory, wąskie tory, wasza kolej już minęła, tego dzieła nie zaznałem jak ci, co podróżowali z drzewem nieraz. Lubię, gdy wieczorem inaczej pachnie powietrze, jeszcze słońcem, ale chłodu echo. Coraz wyraźniejsze połączenie bajeczne z ciałem.
Zaczynają się schody. I nie wiem, czy tu Bukowego Berda nie ma, ale nie mam pewności.
Się nie obawiam tylko wtedy, gdy po lesie mnie rozniesie i poniesie od rzeki na dole w pole, las i połoniny spory, tylko wtedy słyszę siebie.
O, tam mamy tarnicę.
Tak naprawdę wiem i nie wiem, a ile czuję, pracuję nad zgodą serca z rozumem, na to wszystko mnie tu trzyma, chociaż niby tu nic nie ma, Ustrzyki, górna wetlina, trochę dalej Ukraina, ciepłe lato, sroga zima, chociaż zimą rzadko bywa mi natura, która tylko taka jest w tych górach, na to wszystko mnie tu trzyma. Ludzie bliscy jak rodzina, choć nie zawsze sielankowo, to prawdziwie z ludźmi bywać, ciepły ogień i lasu, mistyka, sowy, wilki mi się słychać, światło latarnie zagrywa, gwiazdy wtedy lepiej widać, a to wszystko mnie tu trzyma, chociaż niby tu nic nie ma, Ustrzyki, górna wetlina.
Ania się zażartowała, że ostatni szczyt z Korony Gór Polski, ale jeszcze nie. Jeszcze Łysica, która ma 600 metrów. <laughs> Ale ładnie słońce wygląda w tym Tak ładnie się wpasowuje w te takie wyżłobienie w górach.
Dalej Ukraina, ciepłe lato, sroga zima, chociaż zimą rzadko bywam i natura tylko tutaj taka jest.
Uff, tutaj jest śmiesznie. Idzie się kawałek. W pewnym momencie miałem kryzys.
Co przerabia, co powtarza, co zostawia, co odkrywa, co i co nam miesza w głowach.
15 minut, Aniu.
Społeczna tkanka półżywa, bez masek i bez kalek i strachliwych myśli kalek. Możemy żyć zacząć razem i ekspansją już tym razem. Ile we mnie jeszcze gnoju, tylekroć przerobionego, ile jeszcze nad tym znoju, by się w końcu pozbyć tego i podążyć za tym słowem.
Tarnica.
I przestać się tłumaczyć słowo ideałem mym, choć w życiu czasem jest inaczej. Lubię uśmiechy ludzi na szlaku mimo tłumów, kocham widzieć ten ich zachwyt, gdy im zniknie miejski tumult, raz totalnie zachwyceni stoją, jakby oni mieli innym razem niby idą, a jakby z klatek wylecieli. A to wszystko mnie tu trzyma, chociaż niby tu nic nie ma, ustrzyki górne wetlina, trochę dalej Ukraina, ciepłe lato, sroga zima, chociaż zimą rzadko bywa mi natura, która tylko taka jest w tych górach, a to wszystko mnie tu trzyma. Ludzie bliscy jak rodzina, choć nie zawsze sielankowo.
Tam jest tarnica.
To prawdziwie z ludźmi bywać, ciepły ogień lasu, mistyka, sowy wilki mi się słychać, światło latarń nie zakrywa gwiazdy, wtedy lepiej widać, a to wszystko mnie tu trzyma, chociaż niby tu nic nie ma, ustrzyki górne wetlina, trochę dalej Ukraina, ciepłe lato, sroga zima, chociaż zimą rzadko bywam i natura tylko tutaj taka jest.
Tam, tam, tam. Z tyłu, dalej. Jesteśmy już w Ustrzykach. Zeszliśmy z Przemkiem, a Paweł się zgubił ze znajomych. <laughs> No i teraz czekamy na stopa, bo już nam się nie chce iść 8 km. Więc... No, a 20 już zrobiliśmy. <laughs> I jest tam pierwsza gwiazdka. Tak, nic nie idzie. Może tu nie ma stopa.
Oni tutaj łapali przecież.
No tak, oni w tym miejscu właśnie nas złapali.
Lubię, gdy wieczorem kolory się zmieniają, kocham przekazywać dalej flow, co inni mi go dają, wydarzenia migotają, zmienia się faktura, walor, rzeczy ważne pozostają.
Francesco! <laughs> Czekaj, bo mam nerkę rozpiętą. Bo aparat wyciągnąłem. Muszę klucze wziąć. Jesteśmy, Francesco, nie widać cię.
Mega zimno.
Tak. Cześć, Franek. Ale zima. <laughs> Zima jest. O, makabra.
A to wszystko mnie tu trzyma, chociaż niby tu nic nie ma, ustrzyki górne wetlina.
Trochę dalej Ukraina, ciepłe lato, sroga zima, chociaż zimą rzadko bywam i natura, która tylko taka jest w tych górach, a to wszystko mnie tu trzyma. Ludzie bliscy jak rodzina, choć nie zawsze sielankowo, to prawdziwie z ludźmi bywać, ciepły ogień lasu, mistyka, sowy, wilki mi się słychać, światło latarń nie zakrywa, gwiazdy lepiej widać, a to wszystko mnie tu trzyma, chociaż niby tu nic nie ma, ustrzyki górne, wetlina, trochę dalej Ukraina, ciepłe lato, sroga zima, chociaż zimą rzadko bywam i natura tylko tutaj taka jest.